Złoto jako los państwa. Państwa mogą znikać z map. Granice można przesuwać, stolice zdobywać, rządy obalać, ale kiedy wszystko inne zostaje odebrane, zostaje jeszcze jedno – złoto. Nie jako bogactwo, jako dowód istnienia. Historia Polski uczy tego boleśnie dobrze. Państwo polskie rodziło się w świecie, w którym przetrwanie zależało nie tylko od miecza i sojuszy, lecz także od zdolności utrzymania własnego pieniądza. Już w drugiej połowie dziesiątego wieku, gdy Mieszko pierwszy jednoczył ziemię plemion lechickich i przyjmował chrzest, rodziła się nie tylko państwowość, ale i fundament przyszłej niezależności, kontrola nad własnym obiegiem wartości. Pierwsze polskie monety pojawiły się szybko, lecz równie szybko znikały, ustępując obcym walutom i wpływom silniejszych sąsiadów. Przez wieki Polska doświadczała wzlotów i upadków. Królestwo, a później Rzeczpospolita Obojga Narodów należały do największych organizmów politycznych Europy. Rozciągały się od Bałtyku po stepy Ukrainy, obejmując ziemię dzisiejszej Polski, Litwy, Białorusi i Ukrainy. A jednak nawet w czasach największej potęgi złoto nigdy nie było w Polsce oczywistością. Kraj nie należał do wielkich potęg wydobywczych. Polska nie miała Eldorado, miała za to świadomość, że bez rezerw państwo jest tylko obietnicą. Symbolicznym miejscem tej historii stał się Złoty Stok, miasto, którego nazwa nie była przypadkiem. Już w trzynastym wieku rozpoczęto tam wydobycie kruszcu. Przez kolejne stulecia z gór Dolnego Śląska wydobywano złoto, czasem w ilościach imponujących jak na realia epoki. To właśnie tam bito złote dukaty, które krążyły po całej Europie. Jednak złoża były kapryśne, a wydobycie niestabilne. Polska szybko zrozumiała, że jej siła nie będzie oparta na kopalniach, lecz na mądrym zarządzaniu tym, co uda się zgromadzić. Upadek Rzeczypospolitej pod koniec osiemnastego wieku był katastrofą nie tylko polityczną, ale i finansową. Państwo zniknęło, a wraz z nim zniknęły instytucje, które mogły chronić narodowe zasoby. Przez ponad sto lat Polacy żyli bez własnego banku centralnego, bez własnej waluty i bez prawa decydowania o własnym majątku. Złoto, jeśli istniało, służyło obcym imperiom. Dopiero po pierwszej wojnie światowej, gdy Polska powróciła na mapę Europy, kwestia złota wróciła z całą mocą. Odrodzone państwo stanęło przed dramatycznym wyzwaniem. Jak zbudować stabilność w kraju zniszczonym wojną, podzielonym administracyjnie i gospodarczo, bez wspólnego systemu finansowego? Odpowiedź była jedna – zaufanie. A zaufanie w tamtych czasach miało wagę złota. W latach dwudziestych dwudziestego wieku powołano Bank Polski, który otrzymał prawo emisji nowej waluty – złotego. Nie był to przypadek ani zabieg propagandowy. Złoty miał realne pokrycie w kruszcu. Każda moneta, każdy banknot opierały się na fizycznym złocie zgromadzonym w skarbcach państwa. Był to jasny sygnał. Polska wróciła i zamierza zostać. Z roku na rok rezerwy rosły. W ciągu dwóch dekad Polska zgromadziła niemal sto ton złota w monetach i sztabach. Część zdeponowano za granicą, w uznanych bankach Europy Zachodniej i Stanów Zjednoczonych. Część przechowywano w kraju, głównie w Warszawie, ale także w oddziałach regionalnych.
Był to fundament niezależności, który miał przetrwać nawet najgorsze scenariusze. A jednak historia uczy, że złoto rzadko leży spokojnie w skarbcach. Zawsze przyciąga tych, którzy chcą je zabrać, i tych, którzy są gotowi poświęcić wszystko, by je ocalić. Gdy nad Europą zaczęły gromadzić się chmury wojny, polskie złoto już czuło nadchodzące niebezpieczeństwo i właśnie wtedy rozpoczęła się jego najbardziej dramatyczna podróż. Złoty pociąg i ucieczka przed wojną. Wojna jeszcze nie wybuchła, a jednak w Warszawie już panowało to szczególne milczenie, które pojawia się tuż przed katastrofą. Nie widać go na fotografiach, nie da się go policzyć w raportach, ale ludzie je czują, tak samo jak skarbce, tak samo jak złoto. Gdy napięcie rosło, polskie władze zaczęły działać w sposób, którego na co dzień nikt nie widzi. Bez fanfar, bez kamer. Zwyczajnie, szybko i pragmatycznie. Złoto nie miało być bohaterem historii, miało po prostu przetrwać. Bo jeśli przetrwa ono, przetrwa także państwo, nawet jeśli na jakiś czas zniknie z mapy. Dlatego podjęto decyzję o rozproszeniu części rezerw. Część sztab i monet przeniesiono z Warszawy do wschodnich województw. To brzmiało logicznie. Dalej od granicy z Niemcami, bliżej potencjalnych dróg ewakuacji. Czasem w historii państw o losie decyduje nie armia, lecz geografia i logistyka. Jedno błędne skrzyżowanie, jeden źle wybrany magazyn, jedna godzina spóźnienia i symbole suwerenności trafiają w cudze ręce. Wśród miejsc, które miały stać się tymczasowym schronieniem, pojawił się Brześć nad Bugiem. Miasto na styku dróg, na styku światów. Tamtejsza twierdza, surowa i ciężka, z kazamatami pamiętającymi inne wojny, nadawała się idealnie na skarbiec w czasach paniki. Złoto złożone w betonowych wnętrzach twierdzy miało przetrwać pierwsze uderzenie historii. Ale historia nie zawsze daje czas na pierwsze uderzenie. Czasem od razu zaczyna od drugiego. Gdy niemieckie wojska ruszyły, w Polsce nikt już nie miał złudzeń. Warszawa mogła się bronić, ale skarbce nie potrafią się bronić same. Trzeba je ruszyć, trzeba wywieźć, trzeba uratować. I wtedy zaczęły się te sceny, które później brzmią jak legenda, choć były czystą, twardą rzeczywistością. Transporty w pośpiechu, zamknięte wagony, listy przewozowe, nerwowe rozmowy w półmroku gabinetów, strażnicy, których obowiązkiem było nie zadawać pytań. Złoto ładowano do specjalnych skrzyń, ciężkich, jednakowych, wypełnionych sztabami i monetami, jakby w każdej z nich zamknięto mały fragment państwa. Tak narodził się motyw, który do dziś działa na wyobraźnię – złoty pociąg. Nie w sensie romantycznej opowieści o skarbie zakopanym pod torami, lecz w sensie realnego składu, który miał wykonać jedno zadanie – przejść przez korytarz historii, zanim ten korytarz się zatrzaśnie. Pociąg ruszył w stronę granicy z Rumunią, która wówczas zachowywała neutralność i zgodziła się na tranzyt polskiego skarbu. To była decyzja strategiczna. Rumunia dawała dostęp do Morza Czarnego i do portu w Konstancy, a port oznaczał statki, a statki oznaczały szansę ucieczki. Wyobraź sobie ten moment. Wagony pełne skrzyń, każda ważąca tyle, że człowiek czuje w kręgosłupie ciężar metalu. Pracownicy banku, wojskowi, urzędnicy.
Ludzie, których nazwiska nie trafiają do podręczników. Oni nie walczyli karabinem, ale w tej operacji ryzykowali równie dużo, bo jeśli transport wpadnie w ręce wroga, konsekwencje są nieodwracalne. Skład dotarł do Konstancy. Złoto przeładowano na statki. Następnie rozpoczął się kolejny etap. Przez wody Morza Czarnego, dalej przez cieśniny w stronę Bliskiego Wschodu, a stamtąd do Francji. To brzmiało jak wybawienie, jak zakończenie koszmaru, bo Francja wydawała się wtedy twierdzą pewną, mocną, na zawsze. Ale w historii słowo na zawsze ma krótką datę ważności. Gdy Francja zaczęła się chwiać, polskie złoto znów musiało ruszyć w drogę. I tu pojawia się jedna z najbardziej gorzkich ironii tej opowieści. Polacy chcieli skierować skarb do Stanów Zjednoczonych jak najdalej od frontu. Jednak decyzje polityczne i interesy sojuszników sprawiły, że transport popłynął w inną stronę, do francuskich kolonii w Afryce. W ten sposób złoto, które wyjechało z polskiego Brześcia, znalazło się na szlakach, o których nie śniłby żaden skarbnik. Przez porty, przez morza, przez magazyny, aż po wnętrze afrykańskiego lądu. Tam, gdzie powietrze jest suche, a horyzont płonie słońcem, wśród piasków i upału, polski skarb czekał na dalszy los. Jakby Europa nie była już miejscem, które potrafi cokolwiek ochronić. I tutaj pojawia się pierwszy cień tajemnicy. Bo w czasie, gdy część złota uciekała i była przerzucana dalej, część aktywów pozostała w różnych punktach. Coś w Rumunii, coś w depozytach, coś w bankach Zachodu, jeszcze sprzed wojny. Fragmenty układanki, które później staną się pytaniem bez prostej odpowiedzi. Ile wróciło, a ile zniknęło po drodze? I kto miał w tym interes? Jedno jest pewne, ta ewakuacja nie była romantyczną przygodą. To była walka o ciągłość państwa, walka w ciszy, walka na dokumenty, na transporty, na sekundy. Złoto przetrwało. Nie całe, nie bez strat i zagadek, ale przetrwało. I właśnie dlatego Polska mimo upadku mogła później mówić: istniałam. Bo w świecie, w którym wszystko można zakwestionować, złoto jest argumentem ostatecznym. A kiedy wojna dobiegła końca, rozpoczął się najtrudniejszy etap. Powrót i rozliczenie. I pytanie, które do dziś brzmi jak szept. Gdzie podziała się część polskiego złota, która miała być bezpieczna, a przepadła, jakby rozpłynęła się w powietrzu? Powrót, rachunek i nowa epoka złota. Wojna się skończyła. Mapy Europy znów zostały przerysowane. Jedne państwa zniknęły, inne narodziły się na nowo, a jeszcze inne wróciły w zupełnie innej formie. Dla Polski zwycięstwo nie oznaczało spokoju, oznaczało rachunek. I pytanie, które wisiało w powietrzu. Co stało się z naszym złotem?
Polski rząd na emigracji nadal istniał i nadal uważał się za prawowitego depozytariusza narodowego skarbu. Złoto, które przetrwało wojnę w Afryce, Stanach Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii i Kanadzie, formalnie należało do państwa, którego w dotychczasowej formie już nie było. Nowa Polska rodziła się w innym porządku politycznym, pod innymi wpływami i z innymi zobowiązaniami. A złoto, jak zawsze, znalazło się w samym centrum sporu o legalność, ciągłość i suwerenność. Rozpoczęły się długie, ciche negocjacje, bez kamer, bez entuzjazmu. Zachodni sojusznicy nie zamierzali oddać skarbu bezwarunkowo. Wielka Brytania wystawiła rachunek za lata utrzymywania polskich sił zbrojnych walczących na Zachodzie. Była to cena za honor, który w czasie wojny nie miał ceny, a po wojnie już tak. Polska zapłaciła. Złotem. Stopniowo pod koniec lat czterdziestych znaczna część polskiego kruszcu zaczęła wracać do kraju. Nie było triumfalnych parad ani publicznych ceremonii. Złoto wracało po cichu, jakby samo wiedziało, że nowa rzeczywistość nie toleruje symboli niezależności. Państwo, które właśnie wchodziło w epokę socjalistyczną, nie chciało głośno mówić o skarbie, bo w nowym porządku złoto miało mniejsze znaczenie niż ideologia. Ale nie wszystko wróciło. W dokumentach, raportach i wspomnieniach pozostała luka. Około dwudziestu ton polskiego złota zdeponowanego przed wojną w zachodnioeuropejskich bankach nigdy nie zostało jednoznacznie rozliczone. Nie zaginęło w pożodze wojny, nie zostało zbombardowane, po prostu przestało być dostępne. Archiwa milczą, a jeśli mówią, to półsłówkami. To jedna z tych zagadek, które historia zachowuje dla siebie, jakby testując cierpliwość kolejnych pokoleń. W okresie Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej złoto nie odgrywało już tej roli, którą miało przed wojną. Rezerwy były skromne. Państwo funkcjonowało w innym systemie, opartym nie na kruszcu, lecz na zależnościach politycznych i gospodarczych. Pod koniec lat osiemdziesiątych złoty zapas Polski skurczył się do poziomu, który jeszcze niedawno wydawałby się niewyobrażalny. A potem znów wszystko się zmieniło. Po upadku komunizmu Polska weszła w świat globalnych rynków finansów i ryzyk, które nie zawsze są widoczne na pierwszy rzut oka. Przez długi czas złoto traktowano jako relikt przeszłości. Coś stabilnego, ale mało nowoczesnego. Dopiero wydarzenia początku dwudziestego pierwszego wieku, kryzysy finansowe, napięcia geopolityczne, zamrażanie aktywów, przypomniały państwom starą prawdę. Złoto nie ma paszportu, ale zawsze ma znaczenie. Od drugiej dekady nowego stulecia Polska zaczęła systematycznie zwiększać swoje rezerwy. Nie w pośpiechu, nie demonstracyjnie, krok po kroku. W ciągu kilku lat ilość zgromadzonego kruszcu wzrosła niemal czterokrotnie. Polska stała się jednym z największych nabywców złota na świecie. To nie był gest prestiżowy, to była decyzja strategiczna. Szczególne znaczenie miał moment, gdy podjęto decyzję o sprowadzeniu części złota z powrotem do kraju. Operacja była dyskretna, logistycznie skomplikowana i zakończona pełnym sukcesem.
Po raz pierwszy od wybuchu drugiej wojny światowej znaczna część polskiego złota znów znalazła się w Warszawie, nie w Londynie, nie w sejfach sojuszników, u siebie. To był symbol, którego nie trzeba było tłumaczyć. Polska, która w dwudziestym wieku tyle razy traciła kontrolę nad własnym losem, wyciągnęła wnioski. Zrozumiała, że suwerenność nie polega wyłącznie na flagach i deklaracjach. Czasem polega na bardzo prostym pytaniu. Czy mamy coś, czego nikt nie może nam odebrać jednym podpisem? Historia polskiego złota to nie opowieść o bogactwie. To opowieść o pamięci, ostrożności i doświadczeniu. O państwie, które nauczyło się, że świat bywa brutalny, a zaufanie w polityce ma swoją cenę. I że czasem najcenniejszym zasobem nie jest to, co widać, lecz to, co spoczywa w ciszy za grubymi drzwiami skarbca. Jeśli takie historie są dla ciebie ważne, historie decyzji podejmowanych w cieniu wielkich wydarzeń, zostań z tym kanałem. Subskrypcja to prosty gest, ale dzięki niemu te opowieści nie znikną tak łatwo jak państwa na dawnych mapach Europy.